Cześć, jest dzisiaj z nami vivo X200 Pro. Jeżeli ktoś jest ciekawy, jak mi się go używa, zapraszam do oglądania. Instagram oczywiście na początek, Mirosław Mazanec albo pan Mirek, co wpiszecie i tak ja wyskoczę tam, wrzucam zdjęcia z testowanych przeze mnie telefonów. Z tego też wrzucałem ich tam już mnóstwo, bo zdjęcia są fantastyczne. Jest jeszcze strona internetowa, ktorysmartfon.pl, gdzie wrzucam testy, recenzje, jakieś ciekawe informacje i test tego telefonu też już tam powinien wisieć. Bardzo dziękuję za wszystkie wejścia. Cena naszego dzisiejszego bohatera to 5300 zł. Jest sprzedawana tylko jedna wersja 16512, czyli jest drogo. Jest drogo, ale i tak ja się cieszę, że Vivo wróciło do Polski, bo Vivo kiedyś było, później tak po cichutku się zmyło, teraz znowu jest. Kiedyś weszło na bogato, sponsorowało, nie wiem czy pamiętacie, nawet Polski Związek Narciarski, tam skoczków narciarskich. Poszło jak poszło. Cały czas wydaje mi się, że rozpoznawalność marki nie jest za wysoka, ale i tak się cieszę, że w tym momencie Vivo wróciło do Polski z trzema, a nawet z czterema już w tym momencie chyba modelami smartfonów. Ten telefon jest fantastyczny, jest przedstawicielem najwyższej półki, ale też trzeba zauważyć, że w Chinach jest jeszcze wersja Ultra, czyli może być jeszcze lepiej. My mamy to za 5300, no to jest tak jak jest. Zaraz będę o tym telefonie mówił, będę też troszeczkę porównywał go z Xiaomi 15 Ultra, czyli tam z półeczkę, z pół półeczki wyżej, no bo tam jest bogatsza na przykład optyka niż tutaj, chociaż tutaj te zdjęcia są fantastyczne i tam i tutaj mamy 200-megapikselowy obiektyw tele, który <laughs> naprawdę załatwia sprawę. Szybciutko jeszcze pokażę pudełko, bo pudełko jest no niestety dostosowane do dzisiejszych czasów, czyli drzewiej bywało, że Vivo wrzucało nam ładowarkę, a tutaj tego nie mamy, ale mamy tak, tutaj etui, które ja wyjąłem i mówiąc szczerze, używałem ten telefon, nosiłem ten telefon cały czas w etui. Wiecie, jak sobie pomyślałem 5300 i gdzieś mi spadnie, zleci, no to strach. A w dodatku to etui no, jest przeźroczyste, silikonowe, całkiem przyjemne, także tutaj nie narzekam. A tutaj, jeżeli mnie pamięć nie myli, to nam ostał się jeno o kabelek. A ładowarka by się zmieściła, ale jej nie mamy, tak jak już mówiłem. No to sprzątam bałagan i opowiadam szybko o telefonie. Zaczniemy sobie od budowy. Nie ma lipy, jak mawiał kiedyś klasyk, czyli szkło, czyli aluminium, czyli wszystko jest na najwyższym poziomie, czyli norma IP68-69, czy ładowanie bezprzewodowe, czyli dwa głośniki stereo, jeden tutaj, drugi tutaj i też troszeczkę tędy leci dźwięk i zresztą zaraz puszczę, bo czemuż by i nie. Kawałek może się kojarzyć dobrze albo źle.
W sumie fajny kawałek. Mi się kojarzy całkiem, całkiem. Nie wiem jak Wam. Dźwięk na słuchawkach jest tak samo bardzo dobry, głęboki, mięsisty, ale to też zależy od słuchawek. Natomiast tutaj na tych głośnikach zewnętrznych jest naprawdę ok. Na maksa głośności nie ma żadnych zniekształceń, więc można sobie coś słuchać, oglądać na maksymalnej głośności. Tutaj mamy dwa przyciski do regulacji głośności i do włączania, a tutaj na górze no to te głośniczki i nie ma nic. To, co jest tutaj królem i co determinuje troszeczkę wygląd tego urządzenia, no to jest to gigantyczna wyspa z obiektywami, no ale gigantyczna, bo też optyka jest topowa, czy tam prawie topowa, 200-megapikselowy obiektyw tele. O tutaj, no to wszystko musi się gdzieś mieścić, no i dlatego wygląda to tak, a nie inaczej. I tak jak w przypadku Xiaomi 15 Ultra, no to ja absolutnie nie potępiam, no bo rozumiem, że fizyka ma swoje prawa i po prostu no nie ma wyjścia, tak? Tutaj płasko przy takim obiektywie nie będzie. I to jest tyle a propos budowy. Telefon jest też dosyć ciężki, 223 gramy. No to wszystko jednak trochę waży. Ta rama jest płaska, ale też z tyłu tutaj troszeczkę jest ten tył taki wyprofilowany, czyli w sumie dobrze ten telefon leży w dłoni. To nie jest tak, że tutaj jest gdzieś kant, który nam się wbija przy dłuższym trzymaniu, a jak nosimy ten telefon w etui, a ja nosiłem ten telefon w etui, no to już w ogóle takiego problemu nie ma. I teraz wyświetlacz od razu. Wyświetlacz to jest LTPO AMOLED, delikatnie zakrzywiony z każdej strony, tak jak teraz wszystkie telefony chińskie mają w zwyczaju, czyli i tutaj, i tutaj, i tutaj, i tutaj, dzięki czemu żadnych kantów pod palcem nie czujemy, posługując się gestami. Przekątna to jest 6,78 cala, rozdzielczość 1260 na 2800 pikseli, 452 ppi, proporcje 20 do 9, jasność maksymalna 4500 nitów. Jest doskonała. To, co mi się podoba, to to, że na przykład na dworze czasami jest tak, że jak telefon podbija jasność, to wtedy te kolory są takie sprane, niby wszystko widać, ale to wszystko jest takie nienaturalne, a tutaj nie. Tutaj wszystko naprawdę bardzo, bardzo ładnie widać. Oczywiście jest Always on Display i tego Always on Display sobie dostosujecie wygląd, dlatego że jest mnóstwo opcji, więc nie będę już tego pokazywał, ale nikt tutaj nie zostanie <laughs> z czymś, czego by nie chciał. Czytnik linii papilarnych jest tutaj, on jest ultrasoniczny, no i on jest co? Błyskawiczny, naprawdę muskacie Wyświetlacz i już Wam się wszystko wybudza. Odblokowanie twarzą, jak widzicie, też błyskawiczne, także tutaj nie ma żadnego problemu i tak jak widzieliście, dwukrotne uderzenie tam i z powrotem też działa. Ramki wokół tego wyświetlacza są moim zdaniem optymalne, dlatego że tak, z jednej strony one są cienkie, ale z drugiej strony nie na tyle cienkie, żeby nam się tutaj gdzieś przez przypadek coś nacisnęło, przytrzymało. No a w dodatku to wszystko bardzo ładnie wygląda, a w ustawieniach jeszcze pokażę, jak wyglądają ustawienia wyświetlacza. No to jasność automatyczna działa doskonale, szybciutko, tryb ciemny, wygaszanie ekranu, mnóstwo ustawień kolorów ekranu, profesjonalny, tryb jasny, adaptacyjny, no mnóstwo, mnóstwo, mnóstwo i częstotliwość odświeżania, inteligentne, standardowe 60 albo wysokie 120, czyli inteligentne, no to jest LTPO, to sobie tutaj przeskakuje tak jak chcę. Poprawa wyglądu w niektórych aplikacjach, no więc do wykonania żadnych zastrzeżeń, do wyświetlacza żadnych zastrzeżeń. To teraz działanie i oprogramowanie. Mamy tutaj Mediateka Dimensity 9400, czyli to jest najnowszy Mediatek wytwarzany w 3-nanometrowej technologii. Do tego jest 16 GB RAMu, 512 pamięci wbudowanej, standard oczywiście UFS 4.0. To jest moim zdaniem świetny procesor, dlatego że miałem go tak samo w Oppo Find X8 Pro i tam spisywał się doskonale, nie inaczej jest też tutaj. Wszystko jest płynne, szybkie, bezproblemowe. W Antutu Benchmark, jak ktoś był ciekawy, a pewnie ktoś tam będzie ciekawy, no to w Antutu Benchmark mamy, pokażcie nosie, o, 2 500 000 punktów, co daje nam rewelacyjne trzecie miejsce. Tutaj, proszę bardzo. Telefon podczas Antutu zrobił się ciepły, 45 stopni i bardzo równomiernie to było. Zresztą w tym momencie widzicie to wszystko. W jednym punkcie tylko tam 47 przez sekundkę było, a tak to jest 45 stopni. Natomiast w codziennym używaniu nie odczułem ani razu, żeby tutaj cokolwiek było cieplejsze w tym <laughs> smartfonie, a działanie jest topowe. Wszystko jest szybkie, wszystko jest płynne, żadnego zacięcia, no nic, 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 absolutnie najwyższy poziom, wszystko tak samo świetnie działa, czyli NFC, GPS, łączymy się po kablu z samochodem Android Auto, jakość połączeń głosowych też jest świetna, jest tak samo obsługa eSIM, jakby ktoś chciał, jest Voice over Wi-Fi i Voice over LTE, przynajmniej ja mam na karcie Orange'a, no więc Tutaj działanie topowe. Oprogramowanie. Android 15, nakładka FunTouch OS, 4 duże aktualizacje, jeżeli mnie pamięć nie myli, systemu. No to to jest w dzisiejszych czasach taki wynik średni, umówmy się, tak? Niby nie jest źle, niby nie są to 3 aktualizacje, no ale konkurencja ma na przykład 6 w średniej półce, a nie w topowej, no a to jest topowy smartfon, no ale okej, niech będzie te 4 aktualizacje. Nakładka jest fajna, sympatyczna, nie ma tutaj za dużo śmieci, troszkę się gdzieś tu zaplątało nam takich aplikacji typu Booking, LinkedIn, ale to wszystko na szczęście można odinstalować na początku, więc tutaj nie ma problemu. Jest iManager, gdzie wszystkie zarządzanie tak zwane wszystkimi rzeczami w telefonie następuje, sklonowanie aplikacji i tak dalej, i tak dalej. To tutaj. No i są motywy, czyli taki sklep Vivo z motywami, czcionki, motywy, tapety, Always on Display tak samo. No to też mnóstwo rzeczy możecie sobie tutaj wybrać. Cała reszta jest w porządku, jest ładnie poukładana. Na przykład tutaj mamy całą zakładkę dotyczącą efektów dynamicznych, czyli na przykład podświetlenie krawędzi, animacje ikony odcisku palca i tak dalej, i tak dalej, czyli stopień personalizacji tego telefonu jest naprawdę bardzo, bardzo duży. Każdy sobie zrobi tak, jak będzie chciał i jak mu się podoba. Natomiast jak byście się pytali o AI, to moim zdaniem jest AI tyle, ile trzeba, czyli o, proszę bardzo, mamy <laughs> Circle to Search, tłumaczenie i tak dalej. Natomiast z samych takich rzeczy wprowadzanych przez Vivo tutaj raczej w tym telefonie nie ma, nie znalazłem i wcale nie narzekam, bo ja wolę, jak jest wszystko prosto, łatwo poukładane. Jest Gemini oczywiście, jakby ktoś chciał, więc no tutaj, o, proszę bardzo, możemy sobie włączyć asystenta, więc tutaj wszystko jest ok. No to teraz moim zdaniem najważniejsza rzecz w tym telefonie, czyli zdjęcia, filmy, optyka. Obiektyw główny 50 megapikseli, światło 1.6, optyczna stabilizacja obrazu, obiektyw tele 200 megapikseli, światło 2.7, 3.7 optyczny zoom, oczywiście optyczna stabilizacja obrazu. Tak samo zrobimy nim zdjęcia makro, szeroki kąt 50 megapikseli, światło 2.2 i selfie 32 megapiksele. Oczywiście przy dostrajaniu optyki, jak widzicie, firma Zeiss tutaj pomaga Vivo już od lat. Królem w tym zestawie jest ten 200-megapikselowy obiektyw tele. Chyba taka sama jednostka, na pewno 200 megapikseli jest w tym Xiaomi 15 Ultra. Niestety nie mam jednego i drugiego telefonu <laughs> bezpośrednio, więc nie mogę porównać jakości, natomiast tak jak tam strzelałem mnóstwo zdjęć tamtą jednostką 200-megapikselową, chociaż tam też był jeden obiektyw więcej. Tak samo tutaj no te 200 megapikseli robi robotę po prostu. To jest, zobaczcie, zdjęcie robione, nie chcę skłamać, z dwudziestokrotnym przybliżeniem, pomnik lotnika. No, wszystko tutaj wygląda doskonale. Zresztą najwięcej, tak jak później się złapałem, najwięcej zdjęć w tym telefonie mam właśnie robionych dzięki wykorzystywaniu tego obiektywu tele, dlatego że chodzimy i strzelamy zdjęcia. Zobaczcie, tutaj wiewiórki walczące o orzeszka. Mnóstwo, mnóstwo, mnóstwo tych zdjęć mam. I najśmieszniejsze jest to, że te zdjęcia naprawdę wyglądają tak, jakbym je robił w takich innych telefonach obiektywem głównym. Ilość szczegółów jest świetna. Jest cały czas tutaj autofokus, który się pojawia na ekranie, w związku z czym nawet przy takich dużych przybliżeniach, no zresztą zobaczcie tutaj, no to wszystko są fantastyczne zdjęcia doskonałej jakości. Oczywiście znowu dziesięciokrotny to jest zoom, tak? No bo przecież nie będę podchodził blisko do psa. Tutaj cały mecz panów rugbystów, którzy byli no kawał, kawał ode mnie. Ja siedziałem na trybunach. Wszystko jest robione dziesięciokrotnym zoomem. Pełno zdjęć robionych właśnie tym dziesięciokrotnym zoomem. Dzięki temu mamy też niesamowitą możliwość łapania różnych kadrów, której nie mamy w normalnym telefonie, tak? No, takie kadry. To <laughs> niestety w każdym normalnym telefonie, który ma, nie wiem, trzykrotny, nawet pięciokrotny w moim Pixelu zoom, nie jestem w stanie złapać takich fajnych zdjęć tak dobrej jakości. A tutaj, jak ktoś lubi mobilną fotografię, no to naprawdę nagle dostaje narzędzie, którym może się bawić i bawić i bawić i cały czas mu będzie mało. No w każdym razie tak jest w moim przypadku. Cały czas tutaj było mi mało, cały czas te zdjęcia robiłem z daleka. To jest też fajne, tak, bo nie naruszamy niczyjej prywatności, a możemy zrobić fajne, ciekawe ujęcia. Zresztą zobaczcie tutaj na przykład, no to jest, no stoję w tym miejscu, tak, tutaj pan ma pieska. No i tak wygląda <laughs> zdjęcie następne. No zobaczcie, każdy szczegół, tak, Łącznie z napisem na jego obroży. Z takiej odległości. I tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście doskonale tak samo wypada obiektyw główny. Bardzo fajny, bardzo szczegółowy, bardzo ładny. Obiektyw szerokokątny, tak samo. Zobaczcie, jaka jest fajna zbieżność kolorystyczna. Tutaj akurat szeroki kąt, obiektyw główny i to jest to 3,7 tele. No, wszystko tu się zgadza. Po prostu w tym telefonie wszystko się zgadza. Jeszcze pokażę Wam wiewiórkę, bo wiewiórki też były fajne. Na przykład, o, taka piękna, ładna, zobaczcie, no też dziesięciokrotny zoom, oczka, włoski. No, to jest doskonały smartfon, którym zrobimy fantastyczne zdjęcia w każdych warunkach. Teraz tak, cały czas tam gdzieś z tyłu głowy miałem, a co z tym Xiaomi 15 Ultra? No to tam jest jeden obiektyw tele z trzykrotnym zoomem, jeszcze więcej portretowy, z takim największym zacięciem. Natomiast filmy. Tam w tym Xiaomi 15 Ultra te filmy nie były dobre. Tak mi się wydaje, że jednak były takie sobie. Natomiast tutaj filmy są doskonałe. Można przechodzić pomiędzy obiektywami w 4K nie tylko tymi z tyłu, ale tak samo można podczas nagrania przerzucić się na obiektyw selfie. To też jest świetna rzecz. Jest odszumianie, czyli wyostrzanie naszego głosu. No jest mnóstwo, mnóstwo, mnóstwo funkcji, a jeszcze nie pokazałem w ogóle aplikacji aparatu, no bo też to jest ciekawe, tu jest migawka, tu jest krajobraz, portret, zdjęcie, wideo, portret filmowy, czyli nagrywanie z rozmyciem tła, no i więcej jest wysoka rozdzielczość, panorama, spowolnienie, tryb profesjonalny, który jest i dla zdjęć, i tutaj przyłączany jest tak samo dla filmów, także no naprawdę fotograficznie bestia, to już nie gadam, bo się rozgadałem bez sensu, a po prostu z sensem to jest to, żebyście sobie pooglądali zdjęcia i zobaczyli filmy i sami wszystko ocenili.
1, 2, 3, witam. To jest nagranie 4K 30 klatek na sekundę i oczywiście w takim telefonie możemy się przemieszczać pomiędzy wszystkimi obiektywami, w związku z czym w tym momencie jesteśmy na szerokim kącie. To jest obiektyw główny. Pod palcem mamy dwukrotne przybliżenie. Później jest 3,7, czyli obiektyw tele. Później mamy dziesięciokrotne przybliżenie pod palcem, a maksymalnie coś, jakiś helikopter, o, zobaczmy. Mamy go. Wracając do nagrania, maksymalnie 20 razy. I też, jak widzicie, wygląda to zacnie. No, jeszcze się przejdę kilka kroków, żebyście zobaczyli, jak wygląda stabilizacja.
Idziemy dalej, jest jeszcze coś takiego jak ultrastabilizacja, przy czym nie w 4K, tylko w 2,8K. Tak to wygląda, czyli wyżej niż Full HD. Biegamy. O, to i też przy tej ultrastabilizacji można się przemieszczać. Pod paluchem mamy 2 i 3,7. Teraz jedziemy z kamerką do selfie. W tym momencie mamy 4K i zwykłe wideo, ale oczywiście jest tak samo możliwość nagrania z rozmyciem tła, co nazywa się portret filmowy i wygląda to tak. O, jak w tym momencie, czyli jak widzicie, wszystko tam za mną z tyłu jest całkiem ładnie i przyjemnie rozmyte. Ładnie jest tak samo pokazane, jak ostrość cały czas jest łapana na moją twarz. Można sobie oczywiście też strzelić selfie podczas takiego nagrania. I ostatnia rzecz, której w sumie nie widziałem w żadnym innym telefonie, coś takiego jak stabilizacja twarzy w tym momencie. Nie mam zielonego pojęcia, rozumiem, że pewnie lepiej moja twarz jest, nie wiem, kadrowana, coś w tym stylu. A jeszcze tutaj sobie naciśniemy o wzmocnienie głosu. Nie wiem, czy w tym momencie to słychać i jak to słychać. Rozumiem, że w tym momencie mój głos jest słyszany lepiej, wyraźniej niż to, co się dzieje tutaj naokoło. I jeszcze jedna rzecz, już ostatnia. Włączyłem tą redukcję szumów, bo wieje. Uwaga, nagrywamy 4K, 30 klatek. Tada, proszę bardzo. Możemy podczas nagrania przemieszczać się pomiędzy obiektywami w sensie. No i to jest świetna <laughs> rzecz. Tylko Samsung, tak? Jeżeli mnie pamięć nie myli. Tylko Samsung coś takiego potrafi. I cieszę się, że jest kolejny producent, który robi takie rzeczy.
Co nam jeszcze zostało? Bateria 6000 mAh. Oczywiście w tej nowej technologii, w związku z czym telefon nie jest wcale jakoś specjalnie przesadnie duży, gruby, szeroki, a 6000 się tutaj zmieściło. Ładujemy to przewodowo z mocą 90 W, oczywiście jeżeli będziecie mieli taką ładowarkę, bezprzewodowo 30 W. Ja ładowarki Vivo nie miałem, ładuję ten telefon ładowarką Motorola 125 W i od zera, znaczy nie od zera, ale tam od 10 do 100 to jest jakieś 40-42 minuty, tak mniej więcej. Jak rozładowuje się ten telefon? Ten telefon rozładowuje się w stopniu umiarkowanym. 2 dni raczej nie wytrzyma i to może nie ze względu na baterię, przynajmniej w moich rękach, tak? No bo Bateria jest ok, natomiast ja za każdym razem jak wychodziłem na dwór, no to robiłem zdjęcia. Wiadomo, że przy robieniu zdjęć, przy kręceniu filmów ta bateria troszeczkę szybciej leci, ale i tak ta bateria zawsze wytrzymywała mi półtora dnia, zawsze tam wieczorem gdzieś tego drugiego dnia wolałem podłączyć to do ładowarki. No myślę, że na upartego te 2 dni ten telefon by wytrzymał, także absolutnie nie mam na co narzekać. Jak już porównujemy to do Xiaomi 15 Ultra, to tamta bateria była mniejsza i tamta bateria zdecydowanie trzymała krócej. Czyli co ja sobie sądzę o tym urządzeniu? Po pierwsze, to jest drogi smartfon. Po drugie, to jest smartfon doskonały pod względem foto, wideo. I teraz tak, czy on jest lepszy od Xiaomi 15 Ultra, czy gorszy? Pod względem fotografii, no to tamten ma więcej o jeden obiektyw, troszeczkę więcej możliwości, troszeczkę lepszą matrycę główną jednocalową. Tamten to jest Ultra, tutaj to jest Pro, więc no siłą rzeczy troszeczkę lepiej jest moim zdaniem w Xiaomi niż tutaj, przynajmniej tak na mój gust. Natomiast zdecydowanie lepiej jest tutaj, jeżeli chodzi o wideo. To tutaj w ogóle nie ma się nad czym zastanawiać. Wideo tutaj w Vivo jest o wiele lepsze. Bardziej mi tak samo w Vivo odpowiada nakładka, działanie, czyli wolę, naprawdę wolę tego Mediateka od tego Snapdragona 8 Elite, który się tam jednak gdzieś grzeje. Budowa, wyświetlacz, tutaj punkty podzieliłbym porówno. I teraz pytanie, czy bym kupił tamten, czy ten, no to jeden i drugi jest <laughs> drogi, w związku z czym najzwyczajniej w świecie mnie by było mnie nie stać. Natomiast gdyby mnie było stać, to nie wiem, to naprawdę bym się zastanawiał pod względem czysto fotograficznym, chyba Xiaomi, no ale jednak umówmy się, to nie jest tylko i wyłącznie aparat fotograficzny, tylko to jest ogólne urządzenie, tak, które jednak poza zdjęciami spełnia troszeczkę więcej funkcji, a no, wydaje mi się, że tutaj więcej na plus ma to Vivo. O, i może tak na tym to zakończę. Dzięki wielkie za oglądanie i co? I do następnego smartfona. Na razie, hej, cześć.